Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na ostatnim naszym czytaniu w tym roku, jeśli chodzi o czytanie miesięczne. Szybko ten czas leciał, nie ma co ukrywać, moi drodzy. Chciałam Wam bardzo podziękować, że ze mną jesteście. Bardzo to doceniam i bardzo się z tego cieszę, że zbudowaliśmy tutaj taką naszą swoją małą społeczność. Moi drodzy, lecimy z czytaniami na grudzień, znaki powietrza, ale zanim, moi drodzy, chciałam Wam powiedzieć, że otworzyłam zapisy na czytania noworoczne po promocyjnej cenie, tak samo jak w tamtym roku. Koszt takiego czytania to osiemdziesiąt pięć złotych, tego nie zmieniłam, to zostało. I można to czytanie zamówić u mnie włącznie po promocyjnej cenie do dwudziestego drugiego grudnia. Później to będzie już cena sto złotych. I w takim czytaniu, moi drodzy, otrzymujecie prognozę tego, co się wydarzy, jakie wydarzenia, sytuacje mogą się zadziać w przyszłym roku, energetykę każdego miesiąca oraz odpowiedzi na Wasze własne trzy pytania. Te pytania nie muszą dotyczyć przyszłego roku, mogą być to pytania ogólne z przeszłości, jakie tamkolwiek chcecie. Odpowiadam Wam w formie nagrań głosowych przez WhatsApp i uwaga, nie popełnię tego samego błędu, bo rok temu powiedziałam Wam, że czas oczekiwania to pięć dni. No nie, e, w tym roku tak nie będzie. Myślę, że dwa tygodnie maksymalnie będziecie musieli poczekać na odpowiedzi. W tamtym roku bardzo zaskoczyliście mnie ilością tych zamówień, więc, więc, więc jak będzie tak samo w tym roku albo jeszcze więcej, daję sobie dwa tygodnie, dobrze? <laughs> Czasu na odpowiedzi. Także moi drodzy, zapraszam Was, kontaktujcie się po te czytania noworoczne. E, tutaj pod, pod spodem w komentarzu macie kontakt do mnie. I co? Lecimy, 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 moi drodzy. Zaczniemy sobie od naszych cudownych bliźniąt. Pełnia chyba jutro w bliźniętach, dobrze mówię? Nie, nie jutro, czwartego. Jeszcze nie sprawdziłam kalendarza, to będzie w, y, czwartego czy tak, jakoś niedługo. I w bliźniętach, dobrze mówię, w bliźniętach? Już muszę sprawdzić jeszcze raz, bo Wam może gadam głupoty. Lecimy, bliźnięta, grudzień, jak tam grudzień dla bliźniąt dwa tysiące dwudziesty piąty rok, bliźnięta, grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty rok, bliźnięta, grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty rok, bliźnięta, grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty rok, słuchajcie, i lecimy. Grudzień, grudzień, bliźnięta, <clears throat> dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Sprawdzamy, co tam się u Was dzieje, co słychać. Piszcie mi wszystko, ja nie zawsze odpowiadam, ale czytam Wasze komentarze. Co to za księżyc? Co to za księżyc, bliźnięta, tutaj pod spodem? Złamałam paznokcia w ogóle tak boleśnie, że nawet sobie nie wyobrażacie. I właśnie dlatego to tak wygląda. <laughs> Bardzo estetycznie, bardzo estetycznie, no ale jest jak jest. Dobra. No dobrze. Single, singielki, związki.
Osoby w związkach, w relacjach. Praca, finanse. Kurczę, bliźnięta, co to są za energie? Nie podoba mi się to. Przekaz ogólny. <clears throat> Oj, bliźniaki, rozrabiaki, co tu się u Was dzieje? No słuchajcie, pamiętajcie, że to tylko karty i są to czytania ogólne. Nie z każdym będzie rezonować, ale czekajcie, przełożę ten telefon, żebyście troszeczkę... O, o tak. Ale jeśli chodzi o bliźnięta i energię ogólną, no macie taką, mm, bliźnięta, wasza energia pokazuje, że nad czymś bardzo się głowicie i zastanawiacie. I mam wrażenie, że ten grudzień, z racji tego, że to ostatni miesiąc, będziecie się zastanawiali nad tym, czy w dobrą stronę idziecie i czy nie należy czegoś skończyć, czy nie należy czegoś skończyć, odciąć całkowicie. I tak karty pokazują, zderzycie się w tym miesiącu z jakimś takim murem, z jakimś takim poczuciem, że mówimy, rozmawiamy, gadamy do ściany, dosłownie i w przenośni, że mówicie, rozmawiacie coś i, i nie ma jakby, no nie ma odezwu, nie ma jakiejś odpowiedzi, nie ma odezwu, nie ma kontaktu, ktoś w ogóle nie łapie, nie rozumie, co do niego mówicie lub do niej. Karty pokazują, że zderzycie się z jakąś ścianą, z jakąś blokadą, że nie możecie zrobić tego, co sobie zaplanowaliście, zaplanowałyście i w związku z tym pojawiają się jakieś wątpliwości. Macie energię księżyca. To jest taka praca z cieniem, ze słabościami, z lękami, dużo wątpliwości, nie wiecie, co dalej i co tu dalej zrobić. Natomiast energia mieczy to jest wasza energia, no bo komunikacja, powietrze, ja pracuję z żywiołami, więc powietrze. No i tutaj dużo będziecie w tym miesiącu komunikować, rozmawiać, próbować znaleźć ro-, jakieś rozwiązania, no ale to w ogóle nie będzie jakby działać, przechodzić dalej, czy to z, roz-, z jakąś osobą będziecie musieli coś dogadać, czy w pracy, czy cokolwiek. I karty pokazują, że trzeba będzie się z czegoś wycofać, bliźnięta. Trzeba będzie się z czegoś wycofać, coś trzeba będzie na pewno odpuścić. I to będzie miesiąc lekcji o odpuszczaniu. Bliźnięta muszą coś w tym miesiącu odpuścić. No nie muszą, ale lekcja odpuszczania tu do bliźniąt. Nie wszystko, nie zawsze i nie warto. Po prostu nie warto czasami. Yy, walczyć z wiatrakami, jak to się mówi. Coś, jeżeli do kogoś nie dociera, nie dochodzi, mamy mur, mamy czwórkę mieczową, małą śmierć w tarocie, to czasami naprawdę nie warto. I dla własnego spokoju, ducha trzeba odpuścić. I to jest lekcja o odpuszczaniu, to jest miesiąc o odpuszczaniu, bliźnięta, dla Was. Coś musicie, chcecie lub warto, żebyście odpuścili. Odpuścili. I wtedy te wątpliwości się będą wygaszać, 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 aż dostaniecie jakąś taką klarowność w waszym umyśle i tego, co tak naprawdę chcecie, żeby było. Jeśli chodzi o singli, singielki.
To są ładne karty. To są ładne karty. Może to nie są karty do poznania osoby na długoterminowy związek, ale zdecydowanie są to karty, gdzie bliźniak czuje się atrakcyjny, atrakcyjna, przyciąga, przyciąga uwagę, wzrok i no, nawet tutaj powiedziałabym jakieś spotkania, jakieś pisanie, jakieś wychodzenie na kawę jest. Poznawanie się, flirtowanie, randkowanie, tego typu świeża energia pojawia się u bliźniąt, jeśli chodzi o singla, singielki i warto w to iść, bliźnięta. Macie siłę, emanujecie niesamowitą energią w tym miesiącu, przyciągacie bardzo. Też takim spokojem powiedziałabym, no tu mamy energię byka, spokojem, ale też takim wiem co chcę, wiem na co zasługuję, mam pewne wartości, swoje walory i nie przyciągam byle kogo. Tym razem żartuję. Nie przyciągacie byle kogo, więc to jest taka energia, gdzie warto, żebyście wyszli, warto, żebyście poznawali, warto, żebyście sobie dali szansę poflirtować, po prostu porandkować, poflirtować, nawet jeśli to online, to warto. No jeśli chodzi o związki, no i co? Ajajaj, i co ja mam Wam powiedzieć, bliźnięta? No sami widzicie, sami widzicie, jak to w tych związkach jest. Jakaś rodzina, nie ma rodziny. Sąd ostateczny przy dziesiątce mieczy. No, coś albo się rozwala, albo się rozwali, albo po jakichś trudnych, trudnych przejściach, gdzie ta rodzina, czy wy w związku, dogadujecie się i może być tak, że idziecie w dwie różne strony, a jeżeli zdecydujecie się zostać ze sobą przez jakiś kryzys i, i zde-, zdecydowaliście być ze sobą i pracować nad tym związkiem, to zobaczcie, na ile wy na tym korzystacie, bliźnięta, a na ile cierpicie. Tak to bym powiedziała, coś jest do przerobienia w tych związkach, jakieś zaufanie należy odbudować, albo wręcz powiedziałabym, jeżeli chcecie zostać w tym związku, no to karty pokazują, że tutaj jakieś poczucie bezpieczeństwa. Tego nie ma w tym związku. Przynajmniej w tym miesiącu jest taka energia, gdzie ta rodzina, gdzie ten związek no nie funkcjonuje i trzeba zacząć od podstawy, od podstaw. Tak to karty pokazują. Natomiast karty pokazują, no jeżeli nie jesteście w jakiejś takiej trudnej sytuacji, bo to wiadomo, że mówię teraz ogólnie do wszystkich, nie tylko do Was, no to karty tutaj pokazują, że należy wtedy tak czy siak stworzyć sobie dwie jakby możliwości i rozważyć opcję, czy zostanie w tym związku, w tej sytuacji z tą osobą naprawdę jest mi korzystne. Jakieś takie to są energie, jakieś takie to są energie i nie mogę z tym nic zrobić, bliźnięta. No i jeśli chodzi o pracę, finanse, proszę bardzo, wychodzicie z jakiegoś toksycznego środowiska, odcinacie się, to może być również odcinanie od rodziny, bo mamy tutaj dom. Odci- no, powiedziałabym, że odcinane w ogóle od rodziny. No, ale mi się to teraz zgrało. Ktoś może się odcinać od rodziny, słuchajcie. Ktoś może się odcinać od rodziny, ktoś może w ogóle Nie przychodzić do rodziny, zerwać kontakt. Zerwać kontakt. Tak to wygląda, bliźnięta. Naprawdę tak to wygląda. Zwłaszcza z jakąś kobietą. Kobietą z rodziny. Tak to wygląda. Natomiast karty tutaj jeszcze pokazują, moje drogie bliźnięta, że jeśli chodzi o sytuację pracy, finansów, to karty pokazują, że coś tutaj się kończy, ale też idzie ku lepszemu. To tak jakbyście coś mieli zakończyć, zakończyć pracę, zakończyć współpracę i tak naprawdę na korzyść, i tak naprawdę na korzyść coś zaczynacie i coś do Was przyjdzie. Jeśli to chodzi o mieszkanie, to karty pokazują, że może dobiec czas końca w jakimś mieszkaniu, w jakimś miejscu, jakaś przeprowadzka może się szykować w najbliższych miesiącach. Tak to, moje drogie bliźnięta, wygląda. I teraz, moi drodzy, sprawdzamy radę dla Was. Sprawdzamy Waszą radę. Czekajcie, aż się napiję. Wiecie, że ja nie edytuję tych filmików. Może powinnam. Może powinnam zacząć edytować. Nie wiem. Lecimy. Jaka rada dla bliźniąt? Jaka rada dla bliźniąt? Jaka rada dla bliźniąt? Na grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Na grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Bliźnięta. Bliźnięta. Grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jaka rada? Jaka rada? Słuchajcie, moje drogie bliźnięta. Już sprawdzamy. O proszę, słuchajcie, chyba tej karty jeszcze nie miałam. O rety. Dziesiątka, zobaczcie. Taka powiedziałabym, że karpiowa ta, ta, <laughs> ta karta. Zobaczcie. Ja cię, co to oznacza? Dobra, sprawdzamy. Sprawdzamy. Blessings, to tak jak się mówi tutaj w Anglii blessings na święta. Spójrz głębiej. Coś wydaje się przekleństwem, a tak naprawdę okaże się błogosławieństwem. Prawda zawsze znajdzie drogę, żeby ci się okazać. Jesteś kochana, jesteś kochany i jesteś chroniony, jesteś chroniona. Słuchajcie, piękna, piękna karta, przepiękny przekaz, przepiękny przekaz. Prawda zawsze się obroni. Tak to wygląda, bliźnięta, tak to wygląda. Dobra, buziaki, hej papa. Zapraszam do zamawiania czytania noworocznego i co, lecimy dalej. Waga. Moje drogie wagi, jeśli chcecie się więcej dowiedzieć o czytaniu noworocznym, zapraszam, przewincie sobie na początek tego filmu i lecimy dalej, wagi moje. Lecimy dalej. Co tam u Was? Co tam u Was? Ostatnie czytanie w tym roku, jeśli chodzi o horoskop miesięczny. No ciekawe, ciekawe, moje drogie, kochane Wagi, co tam, co tam, co tam te karty mają Wam do przekazania? Lecimy. Wagi, wagi, proszę o prowadzenie zgodnie z wolą Wszechświata. Waga, proszę o prowadzenie zgodnie z wolą Wszechświata. Lecim, lecim, lecim. Dobra, pod spodem sprawiedliwość, no to tak jakby bardzo wagowo. Uj, królowa buław, podoba mi się. Single, singielki, dwójeczka. Osoby w związkach, wisielec, praca, finanse, mak. Do przekazu ogólnego. Moc. Ojej, jaka piękna karta. Słuchajcie, moje drogie wagi, powiem Wam tak, to będzie miesiąc, w którym w końcu dostajecie energii, energii, siły, mocy do działania i działacie. Działacie bez względu na wszystko. Działacie, otwieracie biznesy, zaczynacie ćwiczyć, zaczynacie po prostu robić wszystko to, o czym marzyliście, chcieliście, chciałyście, ale sytuacja jakaś Was przytłaczała, nie było siły, nie było energii. Proszę bardzo, w grudniu jest energia, jest moc, jest jakiś sukces. Waga odnosi jakiś olbrzymi sukces w tym miesiącu i ma niesamowitą siłę do działania, do działania. A ponadto, drogie wagi, co jeszcze Wam powiem, macie giermka, który Wam pokaże, jak to jest cieszyć się z dóbr materialnych, to są dobra materialne, z tego, co tu na ziemi mamy doświadczać, z przyjemności codziennych. Więc naprawdę super miesiąc, jeśli chodzi o te rzeczy. Wagi odzyskują w pewnym sensie władzę, albo w dosłownym, wagi odzyskują władzę, wagi odzyskują jakąś równowagę, przede wszystkim równowagę, bo sprawiedliwość mamy w odwrocie. I wagi są w ogniu, w energii ognia. Działacie, działacie, działacie. Super się dla Was dzieje. No drogie wagi, po prostu to teraz, gdyby miały zwojować świat, to właśnie wagi. Przepiękna energia królowej buław. Czarujecie, działacie, dużo dobrego się dzieje wokół Was, dużo dobrego Was spotka w tym miesiącu i jakiś sukces odnosicie. Jakiś sukces odniesicie. Taka energia, taka energia. Niby świat się walił, bo mamy sprawiedliwość. Niby coś się bardzo, bardzo złego podziało wcześniej, a tu mamy, proszę, królowa buław. Wychodzicie, wychodzicie z jakichś kłopotów, wychodzicie, to wszystko jest ym, w tle za Wami. Tak to wygląda, wagi. Super, super miesiąc. Dobra, i jeśli chodzi o singli, singielki, <clears throat> transformacja. Transformacja. O, jak się bronicie przed miłością. O, jak się bronicie przed miłością. A to proszę, miłość idzie. Miłość idzie i przychodzi. Bardzo możliwe, że w tym miesiącu. Miłość idzie i przychodzi w tym miesiącu, drogie wagi. Mamy rydwan, mamy transformację. Bardzo możliwe, że waga, singiel, singielka niekoniecznie zostaną singlami, singielkami w tym miesiącu. Coś tutaj się rodzi. Mamy dwójkę kielichów. Sprawdźcie sobie, co dwójka kielichów oznacza. No, drogie wagi, zakochanie, miłość i do tego transformacja. Szybko, rachu pachu.
Natomiast jeżeli chodzi o związki, hmm, no w związkach tak fajnie nie jest. W związkach ta energia jest taka, coś się dzieje w związku, coś się dzieje w związku. Niby nic, ale komunikacyjnie jakieś napięcie narasta. Coś jest niewyjaśnione, coś jest zamiecione pod dywan. Mamy wagę, która nie bardzo wie, w którą stronę pójść, nie bardzo wie, jak się zachować, ale też nie chce dać za wygraną. Ktoś jakby albo przekracza wagi, wa-, granice w związku, albo to waga nie daje jasnych tych granic i w związku z tym kończy na takim wisielcu. <clears throat> I to jest energia wasza, drogie wagi, w tych związkach. Albo tutaj dużo trzeba będzie rozmawiać z partnerem, z partnerką, wyjaśniać, albo właśnie tak mam poczucie, że waga unika, chowa się, obserwuje z daleka, nie chce żadnych kłótni, nie chce konfliktów, nie chce napięć, bo tych napięć jest sporo. Tych napięć i konfliktów może być sporo i waga może być już zmęczona. Może być już zmęczona, przeciążona i już nie chce. Już po prostu waga nie chce. Dlatego mamy wisielca, dlatego mamy zawieszonego. Waga ucieka, unika. E, no po prostu taka jest energia, taka jest energia. Jeśli chodzi, moi drodzy, o pracę oraz finanse, no to tutaj mamy maga. Ale po magu mamy też złodzieja. I teraz tak, uwaga na wszelkiego rodzaju plotki, na wszelkiego rodzaju jakieś niuanse, jakieś gierki, zagrywki, jeśli chodzi o kolegów, koleżanki z pracy, jeśli chodzi o klientów, którzy nie do końca coś podpisują tak, jak mieli podpisać. Uwaga na to. Mimo tego, że mamy maga, mamy sukces, moc, to siódemeczka nam mówi jakieś złodziejstwo, jakieś coś niepewne, jakieś coś, na co należy uważać, zwłaszcza, drogie wagi, jeśli chodzi o formy papierkowe, formalnościowe. Jeśli macie coś zabukować, jeśli macie coś zarezerwować, jeśli macie coś kupić, sprawdzajcie tysiące razy te papiery, sprawdzajcie, pytajcie się. Tutaj mamy pokazaną osobę, która będzie nie fair, która okaże się nie fair i to jest w strefie pracy, domu. To nie jest powiązana z Wami osoba typu partner, partnerka, rodzina, przyjaciel, kolega. To raczej jest osoba, która współpracuje. Agent, która poleca mieszkanie, coś takiego, ktoś nie do końca jest fair i zwróćcie na to uwagi, moje drogie wagi. I co? Lecimy dalej. Waga, waga i rada dla naszych kochanych wag. Sprawdzamy, moi drodzy. Czekajcie, napiję się wody. Ja nie edytuję tutaj filmików. Może powinnam, ale zajęłoby to jeszcze więcej czasu, moi drodzy. Gdybym robiła tylko karty i tarota, byłoby to cudowne. Ale rzeczywistość jest inna. Pracuję etatowo gdzieś indziej i powiem Wam, że czasami nie mam po prostu sił. Tak to wygląda. Lecimy. Waga. Waga, grudzień. O, słuchajcie, spadła mi karta.
No dobra, skoro spadła, to spadła. Zobaczcie. Ale wilk. Jaka piękna ta karta, ale mi się podoba. Zobaczcie, dwadzieścia dwa, czwórka. Piękna, mistrzowska. Dobra, czytamy. Czytamy, co ta karta chce Wam powiedzieć, drogie wagi. Dwudziestka dwójka. Serwis. Usługa, usługi. Już czytamy. Usługa, służenie nie powinno być niewolnictwem. Usługa, służenie nie powinna być ślepa i nie powinna być stratą dla ciebie. Nie dawaj swojego czasu ludziom, którzy cię nie doceniają. Sprawiedliwość zostanie dokonana w tym miesiącu. Słuchajcie, no to grubo wagi. <laughs> Taka karta, taka karta. Szanujcie siebie i szanujcie swój czas. Po prostu, tak jak w tej karcie powiedziane, nie dawajcie wszystkiego osobom, które na to nie zasługują i was nie doceniają. I lecimy dalej. I dalej mamy nasze wodniki. Wodniki moje kochane. Ostatnie nasze czytanie miesięczne w tym miesiącu. Jeżeli macie ochotę zamówić czytanie noworoczne w promocyjnej cenie do dwudziestego drugiego grudnia, zapraszam Was do początku filmiku. Tam wszystko mówię, co i jak. No i zapraszam do kontaktu. Lecimy, moi drodzy, lecimy. Wodniki, co tam u Was słychać? Jak się czujecie? Co tam, co tam? Wodnik, wodnik, mój kochany wodnik. Co tam u wodnika? Już sprawdzamy. Już sprawdzamy nasze kochane wodniki. Nasze kochane wodniki, wodnik. Lecimy, wodnik. Lecimy, lecimy, lecimy. Co tam u Was? Słuchajcie, pod spodem sąd ostateczny w odwrocie i rycerz, ale do rycerza dołożymy dwójkę. Jako jedyny znak macie trzy karty. Tak poczułam. I lecimy. Singiel, singielka. Związki, osoby w związkach. Praca, finanse oraz do przekazu ogólnego. Oj, wodniki, wodniki, wodniki. Hmm, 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 hmm. Słuchajcie, dzieje się tak naprawdę wokół Was dużo, ale i dobrze, ale karty tutaj pokazują, że mamy przeważającą część nie Waszej energii. Mamy element wody i mamy element ognia. Dwie sprzeciwności, dwie sprzeczności. I tak też trochę ten miesiąc, drogie wodniki, będzie dla Was wyglądał. Między uczuciami, a tym, co ja chcę robić. Między rozsądkiem, a między jakąś wrażliwością. I karty tutaj też pokazują, moje drogie wodniki, żebyście nie, nie dały so, swoim życiem, jak to powiedzieć, żeby emocje nie kierowały w tym miesiącu waszymi decyzjami. Emocje nie mogą kierować waszymi decyzjami w tym miesiącu. Musicie być mądrzy, mądre i podejmować jakieś ważne decyzje dotyczące waszej przyszłości, czy nawet miłości, rozsądkiem, rozsądkiem, nie emocjami. Tak to karty pokazują. Co się wydarzy w tym miesiącu? W tym miesiącu dużo będzie miłości. Miłości. Czy to w związkach, czy to po prostu miłości od bliskich, od wszechświata. Będziecie doświadczali ty, tą miłość z różnych stron, z różnego takiego źródła. Czy to z miłości do tego, co robicie, czy z miłości do przyjaciół. Po prostu naprawdę macie wsparcie od wszechświata, jeśli chodzi o miłość, ale również karty tutaj pokazują, że, drogie wodniki, musicie uważać na to, żeby nie zostać wykorzystanym, kiedy jesteście w takim najbardziej punkcie, jak to się mówi, w momencie, kiedy się otwieracie, czujecie taką wrażliwość, możecie również stać się takim łatwym kąskiem dla kogoś, kto może Was w jakiś sposób wykorzystać. I uwaga na to, gdzieś mamy iluzję, czegoś nie dostrzegacie, czegoś nie widzicie, wodniki, bądźcie uważni, bądźcie uważne, zwłaszcza jeśli chodzi o intencje ludzi. Uważajcie na intencje ludzi. Ludzie. Ludzie są pokazani przy siódemce kielichów. Jakaś iluzja się tu tworzy, coś jest nieszczere i to musicie odkryć, o co tutaj chodzi w tym miesiącu. Jeśli chodzi o single, singielki, no, jeżeli single, singielki, powiem tak, ym, hmm, mają człowieka, ale nie zobowiązanego człowieka i nie chcą mieć dziecka, powiedzmy, no to mamy sprawiedliwość i giermek mieczy. No to albo ktoś nie chce dziecka i trzeba będzie coś z tym później zrobić, no albo trzeba się wcześniej zabezpieczyć. E, trochę śmieszne, trochę nieśmieszne takie rzeczy się widzi w kartach. I teraz tak, jeszcze również do singla, jeżeli nie chodzi o te rzeczy z ciążą i tego typu rzeczami, no to tutaj mamy pokazane wracanie do przeszłości. Wracanie do przeszłości i wyciąganie jakichś wniosków z tej przeszłości i osądzanie tej przeszłości jakby na podstawie tego, że nie udaje mi się stworzyć związku, czy że nie mogę stworzyć fajnego związku. Jakaś taka, jest jakaś ocena waszej przyszłości, waszego dzieciństwa pod kątem tego, że wam się nie udaje w związku i, i, i przez to idziecie formalnie coś z tym zrobicie, nie wiem, czy na jakąś terapię wodniki się zapiszą, czy na, na jakieś warsztaty, czy rozliczycie się z kimś słownie, słuchaj, było tak i tak, no i przez to ja teraz nie mogę funkcjonować, przez to ja teraz nie mogę ufać ludziom. Coś takiego, jest jakieś rozliczenie się z przyszłością wodniki, jeśli chodzi o singla i singielkę. Jeśli chodzi o związki, No mamy w związkach transformację, mamy transformację olbrzymią, jakąś zmianę. Mamy pewne rozczarowanie również w tym związku. Jest rozczarowanie pokazane, jest również, że w związku z tym rozczarowaniem wymagana jest zmiana. I mam wrażenie, że wodnik zainicjuje zmianę, wodnik będzie walczył o siebie i wodnik będzie pokazywał, na co się zgadza, na co nie. Mam wrażenie, że co niektórzy mogą rzucić jakimś ultimatum lub mogą bardzo, bardzo, bardzo konkretnie przedstawić warunki, które chcą, żeby były spełnione. Transformacja to może również oznaczać przeprowadzkę, wspólną podróż w takich związkach, gdzie się tam w miarę dobrze dzieje, ale raczej większość wodników będzie definitywnie podkreślało, co jest ważne. Jestem w stanie odejść, jeżeli nie jesteś w stanie spełnić moich wymagań, granic. Coś takiego to jest pokazane, coś takiego wodniki. Jeśli chodzi o pracę oraz finanse, no mamy trójeczkę. Mamy trójeczkę, wodniki. Jest dobrze, ale rozglądacie się za czymś innym. No rozglądacie się za czymś innym, coś nie, przy-, nie daje Wam satysfakcji. Czy to praca, czy to mieszkanie, czy to dom. W ogóle sytuacja taka materialna, mieszkaniowa. Planujecie coś, planujecie coś, e, i chcecie do tego dążyć. W związku z tym szukacie opcji. Mam wrażenie, że macie jakieś trzy plany, trzy opcje, trzy drogi. Natomiast karty tutaj pokazują, że ktoś Wam pomoże. Czy to stworzyć plan taki konkretny, jeśli chodzi o formalności, czy to wręcz znaleźć nową pracę. Tak to, moje drogie wodniki, wygląda. I teraz, moi drodzy, rada dla Was, drogie wodniki. Rada dla Was. Jaka jest rada dla wodnika? Jaka jest rada dla wodnika? Proszę o prowadzenie zgodnie z wolą Wszechświata. Proszę o prowadzenie zgodnie z wolą Wszechświata. Wodnik rada. Wodnik rada. Także zapraszam Was, kochani, do zgłaszania się, zapisywania na czytania noworoczne po promocyjnej cenie. To dwudziestego drugiego grudnia. Wszystko macie na początku filmiku powiedziane. Kontakt do mnie w komentarzu. No i co? Cudownego grudnia Wam życzę. Sprawdźmy, jaką radę mamy dla wodnika. Wodnik, uwaga. Ale piękne. Zobaczcie, jaka zielona karta. Ja kocham te zielone karty tutaj. Przepiękne, przepiękne. trzydzieści osiem. Fokus. Musicie się na czymś skupić, drogie wodniki. Może na jakiejś drodze. Fokus. Bezpieczeństwo. Wszyscy potrzebują w jakimś stopniu bezpieczeństwa, natomiast dla każdego ten stopień bezpieczeństwa będzie oznaczał co innego i dla każdego bezpieczeństwo oznacza co innego. Bądź uważny, bądź uważna na ryzyko w Twojej obecnej sytuacji, zanim podejmiesz jakieś ważne decyzje. Bądź uważna i świadomy, świadoma konsekwencji, zanim podejmiesz tą decyzję. Spójrz i bądź świadoma na ostrzeżenia, które Wszechświat Ci pokazuje I widzisz je już teraz. Patrz uważnie i oglądaj te czerwone flagi. Masz pokazane przed swoimi oczami po to, żeby zgodnie z tym działać i podejmować decyzje. No, Wszechświat Was chroni, kochani. Wszechświat Was chroni. Cudowności, wspaniałości, wszystkiego dobrego. Buziaki, hej, pa, pa.